Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Ja właśnie wróciłam do domu, zrobiłam sobie szybko jedzonko i zobaczyłam, że pruszy śnieg. Ale właśnie widzę przez okno, że już nic nie sypie, a liczyłam na to, że już trochę nam popada tego śniegu i trochę się utrzyma, ale no niestety dzisiaj lipa. Dzisiaj z tego śniegu to nie będzie zabawy. Ja już sobie wyjęłam cztery numerki z kalendarza adwentowego z Ritualsa, żeby ich nie szukać, bo to trochę mi zajmuje. Także sobie je zaraz otworzymy. Mam tu cztery okienka, bo trochę mnie nie było. I numerek czternaście. Czajcie, że zostało dziesięć dni do świąt. To jest po prostu dziesięć dni do świąt. Dobra, otwieram nie po kolei, bo otwieram teraz trzynastkę. I w trzynastce jest coś malutkiego. Co to jest? Szampon i body bar? Wow, takie małe coś. Nie wiem, co to jest takiego. Fajnie pachnie. Zobaczymy. Dwunastkę od razu otwieram, żeby nie tracić czasu. Coś błyszczącego. Uuu, fajne. Olejek do ciała. Czternastka. Jedenastka jest bardzo duża. Świeczka znowu? A nie. Scrub i szampon. Uuu. Powąchamy. Mm, świeżo dosyć. Ja lubię takie zapaszki. Mm, fajnie pachnie. E, no i w jedenastce mamy coś dużego. Wow! W jedenastce był dyfuzor z patyczkami. Dyfuzorów też jeszcze nie miałam z Ritualsa, także jestem zadowolona. Nawet lepiej chyba tak otwierać kilka okienek dziennie, bo wtedy człowiek bardziej jakoś się tak ekscytuje. E, no i otwieram od razu Only Bio, ale tu muszę sobie poszukać tych numerków. Otwieramy od jedenastki. Też coś mieniącego. To jest olejek wygładzający z efektem rozświetlenia o zapachu mlecznej truskawkowej. Mm, ale pachnie truskawką. dwanaście. Nie widzę. Dobra, widzę coś dużego. A, gumka do włosów, ale tym razem taka duża, frotkowata. Wolę szczerze mówiąc te mniejsze, ale taka jedna duża też jest spoko. Dobra, mamy trzynastkę, gdzieś widziałam, tu jest. I w trzynastce mamy kolejną odżywkę domykającą łuskę włosa i też o zapachu mlecznej truskawki.
I co? I czternastkę jeszcze miałam otworzyć, tak? Ojej, ten karton strasznie mi się... I w czternastce mamy Pawełka Tofifi. Dla Kuby. Strasznie ten karton mi się dziwnie rozrywa. Albo ja po prostu nie potrafię, albo tak bardzo nie mogę się doczekać, żeby to otworzyć, że rozrywam całe opakowanie. Także to były kalendarze adwentowe i fanty z nich. A ja co? Zapraszam Was na spędzenie kolejnego dnia ze mną. Ten dyfuzor stwierdziłam, że sobie już otworzę, ale nie wiem, po co dałem taką strasznie dużą tą naklejkę. Bo to jest totalnie, zaburza całą estetykę. No i tak jak się spodziewałam, ten klej tu został. Ja nie miałam tego dyfuzora wcześniej, <laughs> nie wiem, jak go się otwiera. Ale ładnie pachnie. Czy ja mam to wyjąć? O! Prawie wylałam. Ale się udało. Co? I wsadzamy. Oj, tu jakieś kłaki. Cute, taki baby. No świetnie jest, tu go sobie postawimy koło tych gwiazd betlejemskich. Świeczka już mi się tak kończy. Wieczorami sobie ją odpalam.
No tam jest, musisz ten drucik tam.
Wiem, widzę.
Bo jak się tak nie zrobisz, to będziesz się pierniczyć. No, tak nie ciągnij, nie.
<laughs>
Aha.
Wyłącz to może na razie, co?
No.
Moja się poplątała niestety tu. Aha. Eee, udało się bez poplątania.
Już?
No dlaczego tak się zrobiło?
Nic się nie zrobiło, powoli.
Tadam!
Tak, żeby do końca nie, nie szło do samej podłogi. Tu masz zabawkę, nie? Co robisz?
Gdzie?
Piękne. Trochę mi to zejdzie. Wow. To jeszcze będzie ładnie wyglądało, jak będzie całkiem ciemno na zewnątrz, ale już jest naprawdę fajnie. Pociągnęłam za jeden drucik <coughs> i się popsuło, ale tata złota rączka naprawił. Zobaczcie, co też mi ostatnio przyszło. Zamówiłam sobie, Jezu, jak to się nazywa? Coś na B. Ale pewnie wiecie, o co chodzi. Z Reserved. Taki szaliko komin? Czapkę? Taki komin po prostu. Bardzo milutki, ale jedyny minus jest... Tfu, no właśnie. Jedyny minus strasznie tego jest taki, że jak miałam ostatnio na sobie płaszcz i to założyłam, to to strasznie obłaziło mi płaszcz. Także nie wiem, co z tym zrobić, czy po prostu muszę to wyprać, ale to chyba jest taki materiał i boję się, że jak to wypiorę, to po prostu to się skurczy. Także ogólnie fajne, ale szkoda, że tak yy, gubi cały ten materiał. Ale do jakiejś pikowanej kurtki uważam, że to będzie naprawdę całkiem spoko mogło wyglądać, no bo nie będzie zostawiało tych takich yy, kłaków. Idziemy na lodowisko. Jest pusto. Idziemy sami. Świąteczne muzy.
No fajne.
Fajnie, że jest taki tor zrobiony. Jednak z lodowiska nici zaczęło padać i była strasznie duża kolejka, więc stwierdziliśmy z Kubą, że po prostu w tygodniu tu przyjedziemy. Bo w samej kolejce byśmy stali chyba z godzinę. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale pada śnieg normalnie. Taki malutki. My już wróciliśmy do domu, byliśmy jeszcze zjeść pizzę, w sumie Kuba jadł pizzę, sałatkę, bo ja nie lubię tej...
Ja jadłem, bardzo dobra. Polecam.
A ja jej nie lubię, bo ona ma taki sos pomidorowy jak do gołąbków.
Ona jest super. I ona jest właśnie do tego jest super pizzą. Bo to jest pożywna pizza, gruba pizza, sera dużo, dobre, tanio, tanio.
Jest smacznie, jest tanio.
No, smacznie stanie, super.
Eee, nie, ogólnie no nie jest zła, ale jakoś to nie są moje smaki.
Niektórzy jej nie lubią. Ma dużo przeciwników.
No ale niektórym smakuje, także
I garść elitarnych zwolenników, do których się zaliczam, także to jest super pizza. Polecam wszystkim.
wolę zjeść gołąbki w sosie pomidorowym niż pizzę w sosie pomidorowym, ale no,
Trudno.
no nie jest złe.
Ja bym wolał tą pizzę w sosie pomidorowym.
Nie jest złe, ale nie moje smaki. E, strasznie zmarzłam, także idę szybko wziąć kąpiel. Kuba se gra w Harry'ego Pottera.
Nie Harry'ego, tylko w Hogwarts Legacy. Proszę to sprecyzować.
Tak, właśnie tak. No. A ja sobie odpalę jakiś fajny film.
Super gra, tak samo.
Jezu, jak ty mi się wtrącasz tutaj dzisiaj.
Sabotuję ci odcinek.
Ambitnie. Szkoda, że tylko na chwilę. Szkoda tylko, że to lodowisko nie wypaliło, bo zaczęło później padać. Jak zeszliśmy na dół, no to się okazało, że jest bardzo duża kolejka. A jak szliśmy, to akurat y, jeszcze tam panowie jakby, nie wiem, utwardzali ten lód, do, dokładali tego lodu, nie, nie wiem jak to nazwać. E, no i jak zeszliśmy na dół, była straszna kolejka i stwierdziliśmy z Kubą, że nie chce nam się czekać, bo będziemy musieli stać z, pewnie z godzinkę. Także pojechaliśmy szybko coś zjeść. Zobaczcie, jak w ogóle teraz fituję piżama mi do poduszki. Ja w ogóle tą poduchę uwielbiam. Bo sobie robię tak. O, i sobie śpię. Tak sobie za główkę podkładam. Tu się przytulam i lecę spać. Ja już się wykąpałam. Trochę mnie ta kąpiel rozgrzała i tak rozleniwiła na maksa. Zrobiłam sobie jeszcze herbatę taką ciepłą. Jakiś świąteczny miks. Teraz sobie odpalę jakiś serialik albo film świąteczny pewnie. I co? I dziękuję Wam, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!